Z nami jest Kasia Urban, przyjmująca Tauronu Banimex M K S Dąbrowa Górnicza. Kasiu, no ładunek emocjonalny po tym meczu niesamowity. Wygrywacie trzy do jednego, ale po niesamowitym, ciężkim meczu.
Dokładnie tak jest. Ładunek emocjonalny sięgał już nie wiem, nie powiem czego, ponieważ dla mnie osobiście był to bardzo ciężki mecz, ponieważ zagrałam w całym wymiarze. Wcześniej grałam jako libero, teraz jako przyjmująca. No cieszymy się bardzo z tego wyniku, że te trzy punkty zostały tutaj w Dąbrowie, że tak naprawdę odbudujemy się troszkę po tych serii, seriach porażek. No, widać po setach, że były bardzo wyrównane, każdy był na przewagi, więc tym bardziej cieszymy się, że to udało się w tych trzech setach.
Legionowianki były dzisiaj dla Was bardzo twardym rywalem. Co twoim zdaniem zadecydowało o końcowym zwycięstwie? Jakieś poszczególne piłki czy aspekty, może nie wiem, jak przyjęcia, atak?
Dokładnie, nie wiem, jak to wygląda teraz statystycznie, czy tam przyjęcie było dobre, czy nie, natomiast walczyliśmy w tych końcówkach jak lwice, mimo to, że tam właśnie Legionowa w ostatnich momentach wygrywała dużą ilością punktów. Starałyśmy się je dojść, doszłyśmy, no i w tych końcówkach po prostu dałyśmy z siebie wszystko i myślę, że te końcówki zaważyły na tym.
Teraz przed wami już faza play-off, będzie do niej troszeczkę czasu, więc będzie czas, żeby się przygotować. Z Pucharu Polski już niestety odpadłyście, no więc teraz będzie chyba chwilka czasu na spokojny trening, no i na odpoczynek przede wszystkim.
Dokładnie, to będzie taki czas, gdzie będziemy mogły się zregenerować przede wszystkim fizycznie, psychicznie, będziemy miały czas na, na to, żeby potrenować spokojnie, bo teraz dotychczas nie miałyśmy za bardzo tego czasu, gdzieś tam sobota, środa grałyśmy, nie miałyśmy czasu potrenować, także e, szkoda, że nie udało nam się dostać do tego Pucharu Polski, no ale życie jest takie, a nie inne i po prostu teraz musimy skupić swoją uwagę jak najbardziej na play-offach.